Cześć, dzień dobry, witam serdecznie, z tej strony Aneta. Dzisiaj jestem sama, ponieważ moja szefowa się zbuntowała i powiedziała, że nagrywać dzisiaj nie będzie. Ma zły humor od rana, wstała lewą nogą. Kochani, święta już bardzo blisko, już chyba czuć je w powietrzu, a na pewno widać, widać w sumie w każdym sklepie, gdzie tylko się nie wejdzie, to widać, że już niebawem są święta. Także dziś moja propozycja dla Was na świąteczny stół, ponieważ my również słodkości w tak wyjątkowy dzień jak święta nie musimy sobie odmawiać i dzisiaj właśnie mam dla Was taką propozycję, którą spokojnie będzie, na którą spokojnie będziecie mogli sobie y, pozwolić. Dziś mam dla Was taką fajn, takie fajne ciacho y, migdałowe, coś powiedzmy w stylu babki. Będzie ona y, posypana cukrem pudrem, cukrem pudrem oczywiście, także zapraszam. Ciacho, moi kochani, oczywiście skomplikowane nie jest, jak większość y, mo- moich przepisów, moich propozycji dla Was, bo właśnie o to chodzi, żeby nie komplikować sobie życia. Fajne jest też to, że nie potrzebujemy tutaj zbyt dużo składników tak naprawdę, ponieważ jest potrzebna tylko mąka migdałowa, erytrol, jaja, masło, masło tak naprawdę tylko do wysmarowania formy, odrobina cynamonu, ja mam jeszcze ekstrakt waniliowy i skórka z cytryny. Oczywiście cytrynę sobie najpierw sparzyłam i starłam ją sobie na tarce, także mam już tutaj przygotowane. No i oczywiście, kochani, pierwsze co, znaczy no nie oczywiście, po prostu pierwsze co robimy, to wbijamy sobie jaja do miski. Świetnie jest mieć takie swoje źródło, jeśli chodzi o jaja. Ja mam genialne źródło, moja sąsiadeczka, także sąsiadeczko, dziękuję Ci bardzo, że mam taki przywilej, <laughs> ponieważ jaja takie swojskie, gdzie kury nie są zamykane w klatkach y, centymetrowych, po prostu są zupełnie inne niż te właśnie kupne w sklepie, pieczątkowane. Te widać od razu, że są prosto od kury. Dobra, idę umyć ręce. Przypuszczam, że jaja kupowane w sklepie też są od kury, chociaż no w dzisiejszych czasach tak naprawdę <laughs> nic nie wiadomo. Dobra, mam już jajka wbite, teraz mam już tutaj odmierzony erytrol. Oczywiście jeśli chodzi o erytrol, ja podałam Wam y, moją y, proporcję, którą ja dodaję, to jest kwestia indywidualna, jak słodkie ciasto lubicie, y, tyle po prostu dodajecie erytrolu. I teraz to, kochani, muszę bardzo dokładnie połączyć za pomocą miksera, aż powstanie taka piana, puszysta masa. Masa mi się już tutaj pięknie ubiła, jest bardzo puszysta. Teraz, kochani, dodaję skórkę z cytryny.
Cynamon. Jak na święta to cynamon być musi, prawda? Bo to jest cały aromat świąt. I ja dodaję jeszcze odrobinę y, aromatu y, z wanilii. I teraz muszę to jeszcze raz wymieszać. Wszystko przelałam sobie do troszeczkę większej miski, ponieważ teraz dodaję mąkę migdałową i dodajemy ją stopniowo. Ważne jest to, żeby teraz mieszanie było na jak najmniejszych obrotach. Można to zrobić łyżką, można to zrobić za pomocą miksera, ale tak jak mówię, na tym najniższym poziomie. Także dodaję najpierw sobie połowę mąki i jeszcze dodam Wam, że to pierwsze ubijanie trwa dosyć długo. Ja miksowałam to około trzech czterech minut. Najlepiej jak po prostu ten erytrol nam się w, tej, w tych jajkach rozpuści. Teraz dodałam połowę mąki migdałowej i tak jak mówiłam, na najniższych obrotach to wymieszam. Ciasto mi już pięknie gęstnieje i teraz dodaję drugą porcję mąki migdałowej. I ponownie mieszam. To mieszanie nie powinno trwać zbyt długo, ażeby nasza masa nie straciła y, puszystości, tylko po prostu do momentu, aż składniki y, się połączą. Teraz przygotuję sobie blaszkę. Hania poprosiła mnie, żebym użyła jej ulubionej foremki y, do ciasta, bo jest po prostu różowa, no to wiadomo, że jej ulubiona. Y, I teraz, moi drodzy, oczywiście wysmarowałam ją sobie masłem i teraz całość przelewam do y, foremki. Piec mamy już rozgrzany do stu siedemdziesięciu stopni. Także przelewam sobie ciacho i wkładam je do piekarnika. Już sobie tutaj wyrównałam y, całość od góry, a czas pieczenia, no kochani, to jest kwestia też piekarnika. Każdy piekarnik piecze inaczej. Y, ja ustawiam góra-dół i u mnie to ciacho siedzi około dwudziestu pięciu do trzydziestu minut maksymalnie. Y, ale mówię, to tego się nie, tym się nie sugerujcie, wasz piekarnik może piec inaczej, najlepiej po prostu wbić wykałaczkę, jak ona jest sucha, no to wtedy ciacho jest gotowe, trzeba to kontrolować. Także ciacho wrzucam do pieca. Babucha moja piekła się dwadzieścia pięć minut dokładnie, wygląda tak. E, ważne jest, żeby od razu nie wyciągać jej z piekarnika, jej, no jej, ciasta w sensie, e, żeby po prostu wyłączyć piekarnik, lekko go uchylić i ciacho musi lekko ostygnąć w piekarniku. Moje już jest zimne, dlatego jest już gotowe do posypania go cukrem pudrem. Cukrem pudrem oczywiście w cudzysłowiu. E, cudzysłowiu czy cudzysłowie? Pewnie mnie poprawicie, bo zawsze mnie poprawiacie, jak coś źle klepnę. Także kochani, cukier puder mój przyrządzam po prostu w młynku. Wsypuję tutaj erytrol go i teraz posypuję moje ciacho.
Uważam, że tak podana baba moja, moja baba, moje ciacho będzie upiększeniem waszego stołu wigilijnego, nie, nie wigilijnego, tylko świątecznego. Także mam nadzieję, że skorzystacie. Na życzenia świąteczne jeszcze zdecydowanie za wcześnie, ale oczywiście życzę Wam smacznego. Mam nadzieję, że skorzystacie. Będę bardzo wdzięczna za jakiś komentarz, czy Wam smakowało, czy nie, jeżeli będziecie robili wersję próbną jeszcze przed świętami. Także dajcie znać w komentarzach. No i widzimy się już bardzo, bardzo niedługo, a zapraszam Was serdecznie, ponieważ mam dla Was równie smaczną, a nawet może jeszcze smaczniejszą propozycję, oczywiście słodką, na święta, którą spokojnie możecie wcinać i, i nie mieć wyrzutów sumienia. Także do zobaczenia, pa pa!